Widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak się karmi małpy. To jest małpa, ma na imię Stefan. Pyk. I z rączki. Dobre, nie? Jeszcze? Tak, ciepłe palce ma. Podrażnimy się teraz trochę z małpką. No. A, nie da się wyjąć, nie? O, tu tak? Dzióbkiem? Dzióbkiem? No, no masz dzióbkiem. O, tak. Dzióbkiem teraz, będzie dzióbkiem. Spróbujemy dzióbkiem. Mam nadzieję, że mnie nie ugryzie. O, dzióbkiem, dzióbkiem, dzióbkiem. Dzióbkiem, tak. No to. Dobre orzeszki. Jeszcze raz. Z dzióbeczkiem, dzióbeczkiem. Tak, dobra małpeczka. Dobra małpeczka. Jeszcze. No, no dzióbeczkiem, nie dzióbeczkiem, dzióbeczkiem, dzióbeczkiem. Tak, dobra małpeczka. Tak się karmi małpy.
Bardziej.
Sprawdzać inteligencję małp. Tu jest jedzenie. Tu jest małpa. Zamykamy dłoń. Zobaczcie, co robi małpa. Najpierw mi chce odwrócić rękę. Teraz będzie palce otwierać. Pyszne, co? Pyszne. A butelkę chcesz? Kurwa, człowieku, jaką minę zrobiła. Ty nie mów, że ona ją odkręci. No i co zrobisz z tą butelką, gamoniu? Teraz będzie próbowała coś z nią zrobić, bo tylko zje. No już, działaj, działaj. Bo to szkoda czasu.
No rusz się, małpo.
Małpo przewierutna.
No dawaj, dawaj, odkręcaj, odkręcaj. O. Jak to odkręci, to jest mistrzynią. <laughs> Widziałeś to?
Co zrobiła?
Jakie miny zrobiła? Patrz. Gryzie szkło. Ty, ona to odkręci. Na razie naklejki zdrapuje. Patrz, jaką minę zrobi, jak się zbliża.
W końcu się zdenerwuje i zbije.
Tak.
A wiesz dlaczego?
No, żeby cię przestraszyć.
Tak, ale bo już teraz broni.
Tak, już broni butelki. No to nie kukurydza. Patrz, odkręciła, suka. Do góry nogami, głupia.
A te z boku siedzą i się przyglądają.
No, bo to pewnie, wiesz, alfa. No, wyjmuj. O, teraz to jest moc.
Aż te jajca obsypałeś. Ty, to zaraz mi któraś za plecak się chwyci. Idziemy dalej chyba, nie?
Tak.